Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Świąt Bożego Narodzenia nikt nie chce spędzać samotnie. Spośród wszystkich spotkań opłatkowych szczególna jest miejska wigilia. Integruje ona bowiem wszystkich mieszkańców i sprawia, że w przeddzień tych najbardziej rodzinnych ze wszystkich świąt wszyscy są razem.
Te miejskie wigilie są bardzo potrzebne. Przychodzimy co rok, już od dłuższego czasu i po prostu w tym roku tylko może pogoda nie dopisała, mało ludzi przyszło, a tak to jest, można powiedzieć, dużo więcej. To jest intrygujące, dużo można poznać znajomych i w ogóle zapoznać się z innymi.
Byłam w zeszłym roku na Wigilii, było bardzo ładnie, podobało mi się, bardzo ładnie, że tak miasto Legionowo coś robi dla publiczności.
Fajny pomysł, bardzo fajny.
Na pewno one jednoczą ludzi i to jest bardzo dobre dla miasta, niech się ludzie spotykają.
Dla mieszkańców też.
Dla mieszkańców.
I dla mieszkańców, i dla miasta, i myślę, że to jest super pomysł.
Dobrym pomysłem, patrząc na to, jaką mamy ostatnio pogodę w grudniu, okazało się też ponowne zorganizowanie miejskiej wigilii w atrium ratusza.
Jak widzicie, ten ratusz się przydaje do różnych rzeczy, nie tylko po to, żeby zapłacić podatki, ale już tradycją stało się, że przed świętami mamy taką pogodę, jaką mamy mało świąteczną. Tutaj w cieple możemy się spotkać, możemy się sobie dobrze życzyć i możemy za chwilę tradycyjnie po polsku połamać się opłatkiem.
Na początek życzenia mieszkańcom złożyli przedstawiciele władz miasta.
Chciałem Państwu życzyć, żeby te święta były naprawdę dla Was wyjątkowe, żeby coś w nas zmieniły, żeby zmieniły coś w nas na lepsze, żeby w każdym z nas coś nowego, jakiś nowy Chrystus się urodził, żebyśmy nie tylko w czasie tych świąt byli lepsi, ale przez cały rok.
Przynajmniej dla mnie są to najbardziej ciepłe takie święta, kiedy przychodzi ta mała dziecina i każdy do każdego domu powinna dotrzeć, znaleźć się w nim. Myślę, że te święta, jak prezydent powiedział, będą typowo rodzinne, przegadane, panie prezydencie, nieprzeoglądane i chciałbym, aby każdy znalazł dużo ciepła i znalazł w tym naszym mieście, które budujemy już kilka lat, coś dla siebie.
Bliżej do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
A czego życzą sobie sami mieszkańcy?
Bożego błogosławieństwa, to jest najważniejsze. No i władze, które mamy dobrze rządzą.
No więcej to ja wiem, no co tam więcej można. Dużo zdróweczka dla wszystkich mieszkańców.
Dużo błogosławieństwa dla całego Legionowa, no i cieszymy się, że mamy prezydenta tego samego, bardzo się cieszymy, jesteśmy zadowoleni.
Przede wszystkim zdrowia, bo to najważniejsze. No.
Zdrowia nie można kupić.
Marzeń, spełnienia, jak każdy ma człowiek.
Zdrowie będzie, będzie to i pieniądze będą, prawda?
Proszę bardzo.
Będzie się zarabiać.
Energia i tak dalej.
W ramach miejskiej wigilii dla legionowian przygotowano też specjalną niespodziankę. Z koncertem kolęd i najpiękniejszych piosenek o tematyce świątecznej w sali widowiskowej wystąpił Robert Janowski z zespołem. Zagrał i zaśpiewał dla pełnej sali.
No to gramy. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.